Witam na kanale PigeonPoland. Zbaczając z trasy, postanowiłem odwiedzić sobie rynek w Tczewie. I mamy tutaj pierwsze klatki. Mamy tutaj kolejną klateczkę z gołąbkami. W tle widać jeszcze jedną. Zbliżamy się do niej. Tutaj mamy kolejną klatkę. Siedzą trzy ptaszki. Tu mamy następną klatkę. Tutaj mamy klateczkę. Tutaj. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Tutaj mamy kolejne gołąbki.
Para.
Tu kolejna klatka.
Takich nie dostaniesz.
I tutaj następna klatka z gołąbkami. Tutaj następna klatka. Jeszcze jedna. I tutaj jakieś kurki mamy. Tutaj mamy gęś.
Ale stare kurwa mają takie czarne, to jest pazury czarne.
Mamy króliczki.
Takiego białego gąsiora jakby pan wziął, to by się poparzyło. To on się niosło.
I tutaj mamy kolejne gołąbki. Następna klatka tutaj z gołąbkami.
Nie słyszę, głuchy jest czy co?
Tutaj kolejna klatka. I następna klateczka. Tu kolejną klatkę mamy. Następna klatka. Tutaj taki dosyć żwawy jeden gołąbek. Tutaj mamy jakieś ptaki ozdobne, mniejszych takich. O, i tutaj mamy gołąbka, króliczki. Tu mamy kolejną klatkę z gołąbkami. I tutaj następna klateczka, gdzie siedzą gołąbki, czekają na nowego właściciela. Sokół gdański wysokolotny. Tutaj mamy kolejną klatkę.
Kolejne gołąbki czekają. Tutaj mamy króliczki i kolejne gołąbki. Tutaj gołąbki i króliczki. Tu też króliczki.
Ani króliki nie idą, ani...
Tutaj mamy pawika i mamy kolejne gołąbki. Tutaj następne gołąbki w klatce czekają. Także można wybrać sobie coś. I tu mamy następną klatkę.
Ale ten to mi się podobał, co ty kupiłeś wtedy tego garbaczka biały, białą samicę też. Kupiłeś tu garbaczkę. Raz teraz na rynku.
Tutaj kolejne gołąbki.
Widzisz, na koszulce nosi jeden i drugi, widzisz. Ojciec z synem. Z tego, ci mogę prawie darmo dać. Samczyka.
I tutaj kolejna klatka. Kolejne gołębie są. Tutaj następna klateczka. I tutaj mamy następne ptaki, tak się prezentują. Tutaj kolejna klatka. Tu następna. Kolejna klateczka z gołąbkami. I następna klatka, gdzie gołąbki czekają na kupca. Tutaj mamy kolejne gołąbki. Ten pomalowany. I tutaj mamy następną klatkę. Tutaj za pięć złotych gołąbki. No i tutaj już następna klatka. I tutaj kolejna klatka. Następna klateczka.
Daj, co ty uważasz za ten, za to, jak to nie co się
I kolejna klatka.
No.
I jeszcze jedna klatka.
No co ty chcesz dać? Ja jakie kolegę cię traktuję?
I następna klatka.
Ja cię traktuję, tu je ich czternaście chyba.
I jeszcze jedna klatka z pocztowymi.
zero siedemdziesiąt pięć obrączka.
Tutaj mamy pawiki w klateczce. Tutaj też jest pawik. Tu mamy następną klatkę z pocztowymi. Kolejna klatka. Następna klateczka. Tutaj mamy jednego. I tu mamy następną klatkę. Tutaj loczki. Tu mamy następną klatkę.
Nie, tam mówię, za
I kolejną klateczkę.
Ja nie wiem, to takie czerwone, te wielkie.
Tutaj dwie klateczki.
Za stówę sześć.
Tutaj mamy w klatce gołąbki. Dosyć ciasno. I tu mamy następną klatkę. Kolejna klatka z pocztowymi gołąbkami. I następna klatka. To są chyba kariery.
Chodzą, kurwa, i są teraz filmik.
Jakieś bociany. Następna klatka. I kolejne klateczki tutaj stoją.
Zobacz, jakie panowie
Gołąbki, kaczki, kurki.
Dokładnie.
Do wyboru, do koloru.
O, to wtedy nie, to jest wtedy teściowy znaki zastrzeżone.
Tutaj kolejne klatki z gołąbkami, z kurkami.
Jo. Ale powiem wam pod tym kątem nawet pierdoły tam jak moje.
Następne klatki.
I tutaj kolejna klatka z gołąbkami sobie stoi.
Tam w końcu tam nie ma takiego.
Tu mamy obok drugą klatkę.
Tak już gołębie będą i tego.
I tutaj mamy gołąbki. Marek Czuba. Marek i Zbigniew Czuba. Nie kojarzę. I tutaj mamy kolejną klatkę. Tutaj kolejna klateczka. Są pawiki. I tutaj mamy kolejną klatkę. Następna klatka. I kolejna klateczka. I tutaj druga klateczka.
Ja idę tą stroną.
I jeszcze jedna klateczka. Taki bardziej kosz. Tu kolejna klatka z pawikiem.
Dużo ich nachowałem. To co miałeś, było.
Tutaj mamy taki wózek z gołąbkami.
A pan chowa pocztowe?
I tu mamy kolejną klatkę.
Tamto jeszcze bym chciał.
To są murzyny chyba. Kolejna klatka.
To łapał on taki czarny.
Oj, łapał.
Kurwa, on to ma gołąb.
Kątowny.
Kościuszki siedzą.
No nie śpi po nocy i wtedy coś złapie.
I następna klatka.
Skórka i kogucik, młode.
I jeszcze jedna klatka.
Tam ma młode z rodowodem.
I mamy króliki. No i tutaj mamy papuszki. I na tym w sumie zakończymy. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze jest drób.
Nie ma, ale są.
I kończę. Dzięki za uwagę. PigeonPoland.